Witam wszystkich, Fach.Majster z tej strony. W dzisiejszym krótkim odcinku luźny temat. Akurat przerwa na kolejną kawę. Postanowiłem nagrać taki luźny temacik, iż ostatnio na mojej grupie społecznościowej na Facebooku pisałem, że zakupiłem nowy nabytek. Jak widzicie, stół Dewalta najnowszy i ukośnicę Metabo K G S dwieście pięćdziesiąt cztery. Postanowiłem ją zakupić, iż dużo opinii czytałem na ten temat, że niby dobra, że niby niedobra. Postanowiłem stwardzi-, sprawdzić, jak jest naprawdę z tymi opiniami. Yy, dziś używana pierwszy raz robię półkę z drewna sosnowego. Została zamontowana na stół. Stół bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Bardzo szybkie składanie, bardzo szybkie rozkładanie. Na siłowniku on jest na kółeczkach. Stawiamy ją w pionie. Rewelacja sprawa. Planuję jeszcze zakup i montaż gniazdek tutaj u dołu, by bezpośrednio być podłączonym. Bardzo by było fajnie. Yy, oczywiście musiałem stuningować stół po swojemu. Nie ze względu, że nie pasował, bo tutaj są regulacje, tylko po prostu stwierdziłem, że tak będzie fajniej, wygodnie, ponieważ niby ukośnica Metabo ma tutaj podparcie i musi być, y, podparta delikatnie, bo jak jest w powietrzu, to ten blat potrafi się wyginać i nie culi, nie licuje się, y, z podstawą. Dlatego stwierdziłem, że taki bajer sobie wymyślę. Oczywiście nie przeszkadza to w niczym w przesuwaniu. Możemy sobie śmiało przesuwać, więc naprawdę bardzo fajna sprawa. Co do kątów, co do jakości tej piły, to jak na pierwszy rzut oka dzisiaj już troszeczkę się nacięła. Cięła pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, jak i trzydziestu stopni, jak i czterdziestu pięciu stopni. I powiem Wam, po wyregulowaniu jej, bo musiałem jej osobiście wyregulować, bo nie była do końca prezyc-, nie była pre-, y, y, do końca idealnie ustawiona na długim odcinku. Na krótkim kąty były ok, ale na posuwie do trzydziestu centymetrów, tak jak ona ma, po prostu było odchył około dwóch milimetrów. Lecz po wyregulowaniu precyzja jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Jak na razie jestem zadowolony. Jedyny minus, co mi się nie podoba, to nie ma wolnego startu. To szarpnięcie Jest naprawdę y, uciążliwe. Zaraz podłączę, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Zaraz wam pokażę, jak wygląda mój przedłużacz, rozgałęźnik z skrzynki narzędziowej od Dewalta sto System. Włączymy ją na chwilę, żebyście zobaczyli. Czuć to szarpnięcie y, przy rozruchu, lecz ludzie mówią, że montują te y, wolne starty, lecz ja na razie nie będę się bawił. Minie gwarancja, to się zastanowię, czy warto, czy nie warto. Jak na razie zbytnio mi to nie przeszkadza, lecz myślę, że z czasem to zamontuję. Co do jakości pracy posuwu, to naprawdę bardzo płynnie to wszystko fajnie chodzi. O dziwo mój model jest naprawdę dobrze spasowany. Przykładnica równiutka, kąty na razie się sprawdzają. Oczywiście to jest moje dzisiejsze tylko yy, sprawdzenie. Oczywiście po trzech miesiącach minimum dostanie trochę w dupę za przeproszeniem i zobaczymy, jak będzie się sprawować dalej. Podświetlenie, bardzo fajna sprawa. Podoba mi się. Fajna lampeczka. Co do lasera, to osobiście nie używam, bo lampka mi wystarczy. Co tu jeszcze? Co jeszcze mnie boli, to słaby odciąg pyłu. Mimo podłączenia do odkurzacza, no niestety, jak widzicie, ten pył na bokach się znajduje. Lecz czy jest aż tak bardzo źle? Moim zdaniem nie, bo jak wiecie, posiadam niejedną ukośnicę i powiem wam, że wcale nie jest y, gorzej od pozostałych marek. Co do stołu, jak widzicie, fajnie się prezentuje. Bardzo fajny stół roboczy. Nie będę teraz jedną ręką go składał, rozkładał. Po teście nagram taki filmik, recenzję, żebyście zobaczyli, jak on wygląda. Wszystkie dane i parametry podam. Co mi się podoba, to rozsuwane boczki. I w tym momencie mamy stół dłuższy. Bardzo fajna sprawa. Jak widzicie, robię troszeczkę innymi też narzędziami. Czołg, krawdele, bardzo dobry sprzęt. Pracowałem przed chwilą nim około godziny czasu, bo bez przerwy. Nie kucnął nawet. Bardzo dobrze się sprawdza. Jest filmik na jego temat na moim kanale. Oczywiście pewnie już oglądaliście. Szlifierkę też testuję od Kraftdele. Powiem wam, że też rewelacja sprawa. Fajnie odciąga pył, bo jest możliwość podłączenia do odkurzacza.
Hebel od DeWalta, też znacie, też filmik jest. Odkurzacz oczywiście od DeWalta. No i oczywiście pilarka stołowa <laughs> FlexVolt. Też bardzo fajna sprawa. No, mimośrodowa, również od DeWalta, podłączona od, pod odkurzacz, szlifuje deski na półki. No i oczywiście stół roboczy od Ketera z regulowanymi nóżkami. Rewelacja sprawa. Oczywiście ochronniki słuchu od Ice Tunes, druga generacja. Telefon się ładuje, powerbank, adapter od DeWalta. Co jeszcze? A miałem wam pokazać moją magiczną, mój magiczny rozgałęźnik od firmy DeWalt przerobionego Storage System. Mamy skrzynię, w której znajdują się gniazdka. Jak widzicie, można włożyć sobie ładowarkę i batowa-, ładować baterię. Mamy tutaj w środku baterię pod ręką, nie musimy nigdzie lecieć. I jak widzicie, mamy gniazdeczka. Mamy jedno gniazdeczko na zewnątrz. Tu mamy gniazdeczko z pilotem do odkurzacza i jeszcze jedno bezpośrednio gniazdeczko. Wtyczka, która daje kabelek, który podłączony jest do zasilania. Bardzo fajna skrzyneczka. Zasilanie zawsze pod ręką. Oczywiście zasilanie jest zabezpieczone, pył tam sobie nie wchodzi, więc możemy śmiało, może sobie nawet stać tak na odkurzaczu. Bardzo fajna opcja. Mm. Jak widzicie, szlifuję już sztache-, półeczki i już niedługo będzie złożona półeczka. Zdjęć realizacji końcowych wrzucę na moją grupę społecznościową na Facebooku, więc jeżeli jeszcze nie jesteście na mojej grupie, to będzie link w opisie. Oczywiście, jeżeli ktoś jest zainteresowany zakupem któregoś z tych narzędzi, które właśnie widać, to oczywiście polecam Andrzeja Sarnę. Również znajdziecie namiary na niego w opisie. Piszcie śmiało, zrobi wam dobrą ofertę. Mi ostatnio zrobił ofertę na stół i ukośnicę. Jestem bardzo zadowolony. Zobaczymy, jak się wszystko sprawdzi po pewnym czasu, czasie. To by było chyba na tyle. W skrócie omówiłem to, co chciałem.
Żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda. Miałem nagrywać filmik, żeby jak rozpakowuję z pudełka, więc, ale stwierdziłem, że wolę nagrać taki filmik w akcji, jak to wygląda po użytkowaniu i w tym jakimś tam stopniu powiedzieć, jak to wszystko wygląda. Ja piję kolejną kawę, kończę szlifowanie, biorę się za składanie. Życzę miłego weekendu. Pozdrawiam. Cześć.